Ja zaczynam, ja nas przywitam, ja otworzę. Nie!
Nie, ja chcę.
Ty? Ok. Na, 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 na.
A my już możemy?
Tak, już możemy.
Aha.
A.
Widzisz. Cześć kochani, witamy Was w majowej na tematówce. Ja nazywam się Asia Stawczyk,
A ja?
a Alan się nazywa Wysocki.
Wysocki. Witam.
Otóż to. I już tak skrótowo mówimy Wam, jakie tematy dzisiaj przelecimy.
Pozdrawiam.
Przelecimy Blankę, przelecimy Caroline Derpienski oraz Katarzynę Dowbor. I począwszy od Blanki.
<laughs> Drodzy Państwo, Eurowizja nadchodzi wielkimi krokami. Blanka nasza, Blaneczka, ze swoim solo, solo, solo nas będzie tutaj reprezentować.
Blaneczka.
Joanna, czy nasza Krejsa Bejba rozwali system? Jesteś gotowa na jej płomienny, płomienny, rozumiesz, pieśń, utwór, wjazd, pierwsze miejsce. Gotowa czy nie gotowa? Krótka piłka, odpowiadaj.
Ja, to nie jest taka oczywista odpowiedź, ponieważ ja muszę być słowna i my już raz o Blaneczce sobie rozmawialiśmy. Ja podtrzymuję swoje zdanie a propos tego, że no dalej, wiesz, no mamy po prostu do czynienia z vibe'em taksóweczki, S K, lato i jest takie poczucie po prostu, wiesz, Viva dwa tysiące pięć, gorące hity, ty stoisz przed tym telewizorem, wyczekujesz na ten teledysk, na swoją ulubioną piosenkę. No i jakbym się cofnęła w czasie i oglądała tą Vivę, no to jestem przekonana, że to, to nie, nie, nie byłby utwór, na który ja bym czekała, ale jak on już leci, no, no co ja mam powiedzieć, no ta nóżka lata, no i ta Crazy zostaje z tobą do końca dnia. E, ale no właśnie, ja słyszałam, panie redaktorze, że pan to jest pod wrażeniem tego podszli-, tych szlifów, których Blanka dokonała wokalno-tanecznych.
Co pani słyszała? A oczywiście, oczywiście. Ja tutaj tak, ja tutaj ratę, sprostowanie, drodzy Państwo, tylko świnie nie zmieniają poglądów i moja cudowna hmm? współprowadząca. Eee, otóż e, ja zostanę adwokatem diabła, bo oczywiście pierwszy występ fatalny, ja w ogóle uważam, że i tam się odsłuch, tam coś nie zadziałał na początku i dlatego tam się po, po, posypało, no ale i tak położyła wszystko, ale T V P pokazało materiały z prób. I tam to już wygląda o wiele lepiej.
No.
Nie dlatego, że Blanka przeszła jakąś super metamorfozę, tylko z jednego prostego powodu. Poszła na lekcję śpiewu i jej wytłumaczyła ta kobieta, czy ten facet od tego, żeby tam ten dźwięk z siebie wydobyć, że ona nie może jechać tej piosenki na parodię Shakiry. Ja wam zrobię, drodzy Państwo, lekcję śpiewu.
Oho.
Ma- mamy trzy, rozumiecie, drodzy Państwo, rezonatory. Tutaj mamy, w zatokach mamy i w, y, tu mamy. I Blaneczka próbowała nam tutaj te solo, solo rozjechać na Shakirę, czyli tutaj w tego kinola to powietrze cały czas waliła.
No i co?
Dźwięk był tu, I tu było powietrze źle, nieprawidłowo, brzydko. I potem było to, rozumiesz, tam I cały błąd polegał na tym, że ona to solo, solo i całą tę piosenkę próbuje przyśpiewać na tym kinolu.
Aha.
I wreszcie ktoś jej wytłumaczył, że tak nie można, więc Blanka zastosowała jedną metodę prostą, banalny trik, który zmieniał całą sytuację, czyli naprawiła jeden z wielu błędów i jedno z wielu niedociągnięć, które towarzyszą jakby całej tej, temu, temu eurowizyjnemu enturażowi.
No.
I brzmi to o wiele lepiej. E, po prostu trochę poprawniej. I robi to na mnie większe wrażenie, a ja mam teraz taki epizod, że słucham sobie muzyki takiej trochę niższych lotów, potrzebuję sobie czymś mózgownicę skatować i jak se puściłem Blaneczkę, to Crazy Bejba, rozumiecie, i, i, i jazda.
Mhm. No ale wiesz co, to nie tylko kwestia ta wokalna, tylko ona faktycznie została zmieniona choreografka przecież. Jest z Blanką na scenie czwórka tancerzy.
Tak.
Ona też zmieniła kreację. Tam jest ta nóżka w górę, ta, to, to jest ta ognista solówka, gdzie tam ten ogień.
Ta nóżka w górę leci, tam jest, jak ona tymi, ta so, solówka i jak ona tam tą głową tam, wiesz, taki to robi to miota.
Miota!
A ona się tam tarza.
Na prawo, lewo.
Jeśli, ja powiem tak, jeśli faktycznie taka potupajka, przytupajka, jeśli faktycznie ta, na tej Eurowizji wystąpi tak, jak jest to pokazywane na tych ujęciach z prób, to przynajmniej będziemy mogli się bronić w taki sposób, że się genialnie wpasowała do kiczowatego, e, do kiczowatego takiego właśnie enturażu, tej atmosfery miłości na naszym festiwalu e, europejskiego disco polo, jakim jest <laughs> Eurowizja.
Z przytupem to jest zrobione. No.
I, e, I, i, i ja, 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 ja ogłaszam, gasimy stos, na którym płonie utwór Blanki Lipińskiej. Może ci, Asiu, zrobię trening wokalny.
Lipińskiej?
<laughs> No patrz, ale ona w mniej niż trzysta sześćdziesiąt pięć dni tam poogarniała te dźwięki.
Ona tą piosenkę napisała w pół godziny.
No, no nie, to ludzie właśnie...
Naprawdę w pół godziny napisała tą piosenkę Blanka.
Dobra, dobra. Nie, kochanie, bo ona ma, bo to jest dar.
Tak powiedziała w wywiadzie.
Co więcej, my musimy tutaj ogłosić, że jesteśmy sprawczy, mamy wpływ tutaj na opinię publiczną. Po apelach dziennikarzy na temat redakcji, na temat w postaci Joanny Stawczyk, jak masz nazwisko? Stawczyk, Joanny Stawczyk i Alana Wysockiego, T V P odsunęło Agustina Egurrolę od układania choreografii. W związku z powyższym, jeśli już właśnie z kolejnym tutaj apelem jakimś, skoro nas tutaj pan Matyszkowicz może słucha, czy tam jakaś ekipa, to ja bym chciał poprosić, żeby panią Blankę, żeby ona nie zapominała, że to solo, solo, to nie w tego kinola ładujemy, tylko tam może, nie, w płucko, w główkę, ale generalnie tam się trzymajmy w tych ryzach.
Na pewno. Nie no, ale kończąc a propos Blanki, Doda dobrze powiedziała, Każdy ma prawo do swojego zdania, może mówić co chce, ale to już nie jest czas na jakieś sabotowanie, hejtowanie i mówienie, kto byłby lepszy, kto bardziej dałby radę, no bo jest już po prostu za późno, no i to jest słabe, jak wiesz, pod tymi postami eurowizyjnymi pojawiają się głosy Polaków, że, że to nie jest nasza reprezentantka, że się nie utożsamiamy i w ogóle to do luftu z nią. No już tak nie, nie róbmy tej Blance, nie, już tak.
<laughs> Nie, już jest, już jest, to już jest nasza funfela. Co więcej, ja bym chciał...
Już twoja funfela.
Tak, to jest moja funfela, tak, oczywiście, oczywiście.
Mhm. No dobrze.
Ja bym chciał jeszcze tylko na koniec, e, od razu na starcie serdecznie pozdrowić San Marino, które na pewno obdarzy nas e, hojnie punktami. E, myślę, że przyłączasz się do tych pozdrowień.
Tak.
E, pozdrawiamy San Marino bardzo serdecznie. No i co?
I lecimy do Miami? A właściwie trudno powiedzieć, czy do Miami.
Gdzie, gdzie, do Miami. Drodzy Państwo, Caroline Derpienski.
Derpieński.
Kurde no.
Pora relaksu.
Pora rera raksu.
Raz kapala, palara, palara, nie.
Derpiński.
Derpieński.
Caroline Derpienski.
No i co z nią?
Ale Derpiński, tak, Derpiński. No wyskoczyła generalnie jak Filip z Konopi. E, weź mi powiedz.
Explainera chcesz?
Kobieta nagle znana jest z tego, że jest znana, a wcześniej znana nie była, nagle jest znana, więc Asiu, Asieńko, szybciutko.
No.
Derpiński, wiek, dzieci, rodzina, praca, Instagram.
Szybciutko. Seosko. No, Karolina Derpieński, właściwie Karolina Maria Derpieńska, dwudziestodwuletnia dziewczyna, y, pochodząca z Białegostoku. Y, Urodziła się podobnież w Stanach Zjednoczonych, tata jest Amerykaninem, mama Polką. Rodzice się rozstali. I jak rodzice się rozstali, to ona wróciła z mamą właśnie do Białegostoku. Przeprowadziła się mając lat osiemnaście, już była pełnoletnia. Mm. I, I wyobraź sobie, że podobno Karolina jest szlachcianką herbu Ślepowron, moi drodzy.
No i co?
No ale jej arystokratyczne pochodzenie ostatnio podważył Związek Szlachty Polskiej. Tutaj cytuję, groch z kapustą, a o szlachcie Derpieńskich nikt nie słyszał. No ale właśnie, skąd ona się wzięła? Tak postaram się bardzo y, skondensowaną pigułkę wam dać tej wiedzy. Y, rok temu Caroline pojawiła się w Dzień Dobry T V N. Ania Wendzikowska, wówczas jeszcze pracująca w Dzień Dobry T V N, zrobiła z Karoliną wywiad. Wówczas to były gadki właściwie nie tyle co o samej karierze Karoliny, co o tym, że ona się żaliła na przemoc, której miała doświadczyć od swojego partnera, trzydzieści pięć lat starszego, pan miliarder podobno, podchodzący pod sześćdziesiątkę.
No ale dzisiaj podobno wszystko jest znakomicie. Państwo są e, zaręczeni. No i co? Ostatnio Karolina w, w kwietniu przyleciała do Polski. Pojawiła się na paru branżowych eventach.
Czyli ciocia z Ameryki przyjechała.
Ciocia z Ameryki przyleciała i ona już przylatując zapowiedziała, że ona zamierza tak, wiesz, namieszać w tym rodzimym show biznesie.
A, proszę.
No i jak obiecała, tak zrobiła. Ale dziennikarze i eksperci nie dali się w balona nadmuchać i <laughs> szybko panią Caroline sprawdzili. No mianowicie sugerują, że, że jej kariera, no to jest trochę pic na wodę fotomontaż. A bardziej niż ta kariera właściwie, to chodzi o to, chodzi o te zasięgi, o te fake polubienia, o te artykuły sponsorowane, które pojawiają się w różnych magazynach, które mają być kupione. Już mówię, o jakich ekspertach mowa, żeby nie być gołosłownym. Audyt jej konta zrobił ekspert od komunikacji internetowej, digital marketingu Wojtek Kardyś, później dziennikarz śledczy Jakub Wątor. No i nawet, co, co jest ciekawostką, wyciągnęliśmy to jako pierwsi w naTemat, Brian Cox, gwiazda Sukcesji, jakiś czas temu nagrał dla kanału Channel pięć dokument o dysproporcjach w bogactwie. On tam Caroline odwiedził w jej rezydencji. Okazało się, że to nie jej rezydencja, tylko wynajęta chata, wiesz, na doby. No i on bardzo pięknie podsumował.
Przypał.
Stwierdził, że Caroline właściwie stworzyła sobie iluzję, w której żyje. A ja powiem wam tak. Niech Karolina hasa sobie po tych czerwonych dywanach. Opowiada o swoim bogactwie, sławie, karierze, rich boyfriend, et cetera. No ale proszę was, w dzisiejszych czasach, gdzie liczy się minimalizm, dążymy do tego, żeby chronić planetę, ubrania z drugiej ręki, e, gdzie w końcu przyświeca nam taka myśl dobrostanu psychicznego, żebyśmy cały czas nie gonili za tym pieniądzem, żeby się skończył ten pościg. Ona wyskakuje jak jakaś oświecona, ale ja nie wiem, czym oświecona. I typiara dwudziestodwuletnia mówi, że ona nie wychodzi z chaty, jak nie ma na sobie, wiesz, laczków w dresiku za co najmniej pięćdziesiąt tysięcy dolarów.
No, co?
To jest mega szkodliwe społecznie dla młodego pokolenia, co ona wygaduje. Ja tego w ogóle nie kupuję. No i co? Co ja mogę powiedzieć? Ja Karolinie współczuję tej iluzji, w której żyję, bo iluzja to jest najgorsze, co sami jesteśmy w stanie sobie zgotować, co sobie robimy. Tworzymy iluzję, później wywala nas z trakcji, załamania nerwowe, nie wiemy, co się dzieje. I, no i, no i tak to się dzieje. No i ja mam taką radę po prostu, żeby pani Karolina, pani Karolino, rada od cioci Asi, Może warto zastanowić się, dlaczego pani szuka, tak, tak próbuje za wszelką cenę udowodnić obcym ludziom w ogóle z Polski. Sama pani mówi, że ci Polacy to w ogóle sama kaszanka, Białystok i tak dalej.
No właśnie.
Po co udowadniać Polakom, nam przylatywać, ile pani ma i, i w jakim to jest celu? Przecież wystarczą bliscy, kochani ludzie. Nie wiem, skoro ma pani faktycznie, jeśli ten milioner, partner pani wspierający istnieje, to najwspanialsze jest to, jak bliscy ludzie nas po prostu kochają za to, jacy jesteśmy, a nie w ogóle lansowanie się na torebce Michaela Korsa i innych takich. Ja nie wiem, ja nie wiem, w którym my w ogóle, wiesz, roku jesteśmy. To jest jakaś teleportacja.
A, ja powiem krótko. Weźcie tę babę z wozu, koniom będzie lżej. No po prostu weźcie to, zróbcie. No po co, po co ona przed te kamery została postawiona? No kto ją tam, dajcie, dajcie ludzie spokój. No takich pań jak Caroline Derpienski, Derpiński, cholera wie. Są takie specjalne formaty, to się nazywa Królowe Życia, Miami, są takie jeszcze, jeszcze żony Miami, tak, czy tam jeszcze jakie tam są te damy i wieśniaczki też tam produkują.
Żony Miami. Też są.
Niech ona se tam idzie w takich formatach, niech tam cię eksponuje, bo tam jakby wachlarz tych swoich, e, tych różnych kompetencji może zaprezentować, ale niech ona mi z tej lodówki nie wyskakuje. No weźcie mnie tę kobietę z, z tych kamer, no już naprawdę, gdzie nie kliknę, gdzie nie wejdę, to mi taka Caroline i Caroline i ona to w ogóle tam narzeka, bo, bo ona by powiedziała, że tam hejterzy by chcieli, żeby ona w tym Białymstoku, Białymstoku te, ka, ta kaszankę tam jadła, tak, zajadała się kaszaneczką.
Całe życie została, kaszankę wpieprzała. Tak.
Ja bym tak chciał, żeby pani takiej kaszaneczki sobie spróbowała. Pani Karolino, ja mam propozycję, pani ze mną pod Radom, może nie Białystok, Mazowsza, ale zapraszam, pod Radom, Ostróweczka do mojej babuni, Eluni, pozdrawiam babunię bardzo serdecznie. Ja pani walnę ognicho, może nie kaszaneczkę, ale jakąś kiełbaseczkę tam na kiju pani tam przysmażę. Może pani nawet te swoje kiece tam za te tam kafle, nie kafle, jakieś te korsy, ja, Gucci tam ona w szafie ma, czy coś, ja nie wiem, pani sobie tam to weźmie, jakąś tę jagodziankę, spray na komary, te kleszcze różne tam jakieś takie i pani zobaczy, jak ludzie żyją.
Ale też spray na komary. Też się przyda, no.
A i jest to fajne, jest to miłe. No podsumowując, no ta Karolina to jest taka crazy bejba, no.
Tak, ale w show biznesie wydarzył się prawdziwy dramat i to tak nieprzyśmiewczo, bo od dekady Katarzyna Dowbor zagrzewała hasłem, dawała nadzieję właściwie ludziom, którzy żyli w tragicznych warunkach, na to, że odmieni ich życie, wyremontujemy wasz dom i się okazuje, że no pani Kasia z ekipą Polsatu nasz nowy dom już nic nie wyremontuje.
Nieprześmiewczo sytuacja jest poważna.
Wiadomość gruchnęła w poniedziałek.
I szybko się okazało, że jest to zwolnienie, bo początkowo do mediów, do nas zresztą też zostało nadesłane oświadczenie, że stacja żegna się z panią Kasią, ale pani Kasia szybko sprostowała, że po prostu mm, została pożegnana i jako powody wskazała podmiankę na młodszy sort.
No właśnie. Nowe szefostwo, nowe porządki i to odmładzanie wszystkiego i wszystkich. Katarzyna Dowbor kończy przygodę z Nasz Nowy Dom. Jeśli chodzi o to odmładzanie zespołu, jeśli jest tak, jak pani Dowbor pisze, to ta decyzja była po prostu fatalna, jeśli w ogóle nie skandaliczna. Ja to przypomnę, że w tym kraju istnieje taki, taka w zasadzie to już bardziej broszurka jak kodeks pracy. I ona mówi o czymś takim jak dyskryminacja ze względu na wiek. No to tak jakby ciebie z roboty wywalili, bo potrzebują kogoś, bo zespół trzeba postarzyć na przykład. No i jest to, nie no po prostu jest to dramat, to trochę tak jakby z kuchennych rewolucji Magdę Gessler wywalić, bo trzeba ekipę odmłodzić, tam teraz będzie latała jakaś, nie wiem, Doda tam talerzami będzie rzucać i, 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 i sypać.
O no.
No po prostu naszego nowego domu bez tej Dowborowej nie ma, a ja oglądałem akurat. E, już nie wspomnę o tym, że to jest w ogóle strzał w stopę, bo to jest jedna z takich, to jest naprawdę popularna produkcja Polsatu, dziesięć lat.
A Polsat nie ma takich dużo sztandarowych. To był sztandarowy program, trzeba powiedzieć, tak.
Nie, nie ma, to był, to był jeden ze sztandarowych, tak, bo oni tam ten taniec z gwiazdami, tam raz był, raz nie był, tam twoja twarz brzmi znajomo, czyli tam się ta Doda im tam gdzieś wpadnie, jakiś Sylwester ktoś tam obejrzy, bo tam Kozidrak zaśpiewa, ale no to po prostu zaszkodziło jednemu z najpopularniejszych formatów tej stacji.
Tak. Mhm.
No ja po prostu życzę powodzenia. Nie no, pani Dowbor, pani się tam trzyma po prostu, bo to było straszne, no. Za stara jesteśmy, cię odmłodzimy, wy, wypad, dziękuję, do widzenia.
Nie, bardzo niefajne.
Szkoda się po prostu strzępić.
Ale też takie sytuacje, co zresztą pani Dowbor nagrała u siebie takie oświadczenie na Instagramie, że jest poruszona tym, jak wiele osób do niej napisało z branży, nie z branży, fanów, ludzi, którzy faktycznie brali udział w programie i mieli um, okazję ją poznać. No powiedziała, że serce rośnie i faktycznie przyjaciół poznaje się w biedzie, a nie w blasku fleszy. No przykre jest to rozstanie, ale ja powiem tak, no coś, coś ten Polsat mm, wizeru, wi, wizerunkowo robi się kwaśno.
Szychachmęcił.
Tak bym, robi się kwaśno, tak bym...
Kwaśno. A nie od serca do serca.
Nie, absolutnie. Kwaśno się robi z tego względu, że w styczniu przecież głośno było o tym, jak Edward Miszczak miał transfer do Polsatu, zaczął zarządzać Polsatem. O tym, że zwolniona została Kaśka Skrzynecka po też latach pracy w Twoja twarz brzmi znajomo. Z nią solidarnie odszedł przyjaciel wielki syna Kasi Dowborowej, Maciej Dowbor. Gąsowski, Skrzynecka, out z Twoja twarz brzmi, brzmi znajomo. I to też dla mnie jest w ogóle wizerunkowo, no ba- bardzo był to duży strzał. Ja rozumiem, że no te, telewizja rządzi się swoimi prawami, czasami trzeba coś odświeżyć, no ale ja uważam, że jeśli coś jest, ktoś jest trzonem, jest filarem jakiegoś programu, e, dał całe serce, całą duszę w ten program, no to... A powiedz mi, masz jakieś, jakieś podejrzenia, kto ją może zastąpić? Bo ja w ogóle nie...
Doda.
<laughs> Nie, ja nie mam pomysłu kom...
Wyremontuję wasz dom.
<laughs> Ja nie mam pomysłu, kto może panią Katarzynę zastąpić. Myślę, że tutaj jest to bardzo prosta kwestia, że pani Katarzyna jest niezastąpiona.
Nie, wiesz co, mnie się wydaje, ja mam takie podejrzenie, tylko nie pamiętam kompletnie nazwiska. Kiedyś nasz y, Polsat y, zastępował nasz Nowy Dom jakimś innym, podobnym formatem, tylko nie pamiętam już dokładnie.
Aha.
Wiem, o tych zadłużonych. I tam występowała jakaś, tylko nie pamiętam y, nazwiska tej pani, może ona nam wskoczy.
Okej.
Jest to wolne jakieś nazwisko. Y, młoda kobieta, y, aktywna. Y,
No cóż, nie są, nie są to miłe sprawy, ale bardzo ym, celnie moim zdaniem podsumowała Nina Terentiew, która Polsatem przez lata zarządzała y, i która Katarzynie Dowbor dała szansę na prowadzenie tego programu, że świat mediów szybko dopomni się o panią Dowbor, ponieważ jest świetną prezenterką, dziennikarką z wielkim tak, doświadczeniem, więc o to bym się nie martwiła.
Oj, to już huczy na pewno tych ofert, ona już tam pewnie już, no...
Także pani Katarzynie życzymy wszystkiego dobrego. Wam, kochani widzowie, również i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się.
Cześć.